Do czego trzeba się przyzwyczaić, jeśli się przeprowadza do Arizony? No, to chyba zrobię taką serię. Jedną <laughs> z rzeczy na pewno do różnego rodzaju zwierzątek, w sensie żyjątek, tych mniejszych, które z zasady są większe niż gdzieś indziej, na przykład w Europie. Chociaż nie mówię, no, mieszkając w Hongkongu czy w Tokio, ja przerabiałam duże pająki, karaluchy, o Boże, karaluchy w Hongkongu po prostu były ogromniaste i było ich po prostu wszędzie, jak tu w dużym mieście, czy jakiegoś rodzaju jakieś jaszczurki i tak dalej. Tutaj ja bym powiedziała, że najbardziej chyba takie pospolite to po prostu w naszej przynajmniej okolicy to są świerszcze, po prostu są wszędzie i często mogą jakimś cudem wpaść po prostu do domu i później świerszczą i jest to takie denerwujące. No i, um, no i skorpiony. To też wszystko zależy. Spotkacie tu ludzi, którzy ci powiedzą, że dwadzieścia trzydzieści lat nie widzieli skorpiona, a spotka się ludzi z danej okolicy, co powiedzą, że widzą je <laughs> co roku, najczęściej w lecie. Myśmy skorpiona widzieli jednego młodego, takiego białego, więc no. Karaluchy duże przerabiałam w swoim życiu, wielkie pająki przerabiałam w swoim życiu, tam świerszcze i tak dalej. Skorpionów jeszcze nie przerabiałam, no to przerabiam je teraz.